Cześć, siemano! Witam was w kolejnym odcinku Minecraft na wieśniakach. Tak. Na wieśniakach. Tak, tak, tak. Tyle jest ciemno, czyli nie pójdziemy spać. O, przepraszam, pójdziemy zobaczymy, czy jest kowal w domu. Bo to tam ma skrzynkę jakąś. On. I ma jakiś żelazny mieczyk.
Siema.
Dobra. Czyli te mięso zatrute wywalam. To jest mięsko zatrute. Tego się nie je. W Minecrafcie.
Siema.
No u mnie też jest ciemno, zobacz, u mnie też jest ciemno. Ciemno? Nie umiesz łóżka postawić? Nie mam cię tam. Co? Jest, kowal, jest! No. Kurde, spadłem do wody.